Będziemy grać w pary i w tryb kreatywny. Zagraj tym ketchupem. Będę musiał przyciszyć Fortnite'a. No super. Co jest? Halo? Halo?
Tam. O, halo?
O, elo. No to też live'a.
Mhm. No to siema, y, czat.
No ja też. A masz jakieś osoby?
Nie.
Ja też jeszcze nie mam. Ja dopiero zacząłem. Coś tu jest. O, już. Już idę. Zaczynam. Graj czy stwórz?
Twórz.
Okej.
Misia taka.
No co jest? Fortnite mi się laguje.
To jest skin brzydki. Renegatka nowa. Reaguje na likwidację.
Może ktoś wbija. Nie?
O, u mnie wątpię, że ktoś wbije, ale na dzisiejszej live'ie był Hubert.
Może Hubert.
Właśnie u mnie też był Hubert na live'ie. Dzisiaj.
Aha.
Pytał się, czy gramy w boksy. Mówiłem, okej, po tej rundzie, ale podaj swój nick.
Hmm. Gdzie jesteś?
O, jedna osoba jest u mnie.
Jaka?
Nie wiem. Może ktoś napisze.
Ja wybiorę mapę.
Okej.
Tutaj.
Ej, mogę otworzyć drzwi?
Ej no. Ej, nie mogę, chodź.
X D. Co wybrałeś?
A, fajną mapę. Dzisiaj, dzisiaj bardzo dobry byłem. Same chwila.
Aha. A ja sobie tu pośpiewam. Aha. Ktoś mi dzwoni.
Aha.
Ogólnie, Franek, mam live'a.
Ja też.
Naprawdę?
Ej, chodź tu. Ej, chodź. Ej, gdzie ty jesteś?
Aha.
Ej, chodź za mną. E, chodź za mną. Chodź za mną.
No, czekaj.
Chodź. Chodź za mną. I tu idziemy.
No.
I tu, i ten kamyk weź. Ten kamyk. Dobra.
Elo.
Okay. Bez potek, bez potek, bez potek. Okej?
Spotek?
No.
Dobra, a z grapplera?
No. Jezu, mam krótki, nie mam tak.
Co edytujesz? A z czego budujemy?
Z metalu. Nie?
Dobra. Będzie trudno.
I to win.
osiemdziesiąt zrobię.
To win. Jakie osiemdziesiątki? Nam trudno grać, bo mamy, wiesz co. Ten, na ekranie.
O kurde. Spadłem.
Tylko nie ma pingu, się tak, wiesz.
O kurde.
Bez tego.
No dobra. Aha, to nie jest moja. Czy jest? Nie. Gdzie ty jesteś? Aha, dzień dobry. Aha, gdzie ty jesteś?
Aha, już cię widzę. Już cię widzę. Zabudowany.
Za chwilę.
Sorry. Nie, nie było chyba kolapsowania.
Mówiłem,
O!
mówiłem, że dobry jest.
Zlagowało mi się! Oszustwo!
<laughs> Mówiłem, że dobrze jest. Postobiłem. Ja ostatni raz i ja skończę.
Jak to? Live'a?
No. Ja, i koń, bo już długo gram.
Czemu?
No, idziesz? Już zedytowałem. Poczekaj.
A ja teraz mam edytować.
A.
Trzy, cztery.
Idę. Mówiłem, że dzisiaj grałem dużo w tryb kreatywny. I wiesz.
Ja sobie tak buduję, żebyś mnie z góry nie brał. O kurde.
To twoja.
Leży.
Dobra. Ja ostatni raz i już nie ma, już idę.
Co?
No już idę, już ostatni raz. Czy dwa razy? Dwa albo jeden. No idź. Już?
Trzy, cztery. O!
Jeszcze jeden raz, czy dwa.
Bułeczka.
Już za chwilę koniec.
Nie wiem, co ja tu robię.
Teraz ty edytuj.
Wiem. Trzy, cztery.
O,
<laughs> Już jest zero osób, bo wcześniej Franek oglądał.
o mnie też zero.
Trochę biedny mój live. Ale co mam mówić? O ty kurde!
Oż ty! To zbudowałeś mnie mocno przez chwilę.
Nie ma klapsowania. Bo wiesz, ja dzisiaj pierwszym takim, no długo, nie dużo.
Dużo grałeś w kreatywa.
No chodź.
Gdzie ty jesteś? Dzień dobry.
Nie ma tak.
Jest!
Ale ty skoczyłeś. Ja nie wiedziałem.
Ej, chyba to jest mój drugi ulubiony skin, skin poza rek pani, panią Rekin.
To jest fajne, nie? Odejdź. O jedną osobę mam.
Ja zero, ła. Pewnie Franka masz, bo do mnie nie chce.
A skąd wie, jak się nazywa?
Bo już opuścił mojego live'a. Ło. L T P. W ogóle mój live był porąbany, bo graliśmy z Ruskiem.
Hej, nie ma... O, Zuzia do mnie przyszła.
Bijam się.
Zuzia u mnie jest.
Co?
Hej, no. Hej.
O kurde. Cholipka.
Uuu, za dwieście.
O kurde. No to kończysz tego live'a?
Nie, Zuzia wbiła. Jeszcze nie. Edytuj.
Aha, bo Zuzia, Zuzia wbiła, to nie kończysz dla tego live'a.
No jeszcze nie, bo jeszcze nie.
Cztery.
No za chwilę.
A do mnie nie chce nikt wbić. Super.
Po tej grze idę. O. Poczekaj, wyłączył mi się stary Fortnite. Napisała. Za chwilę kończę. Bo jeszcze jedna i, dru- i jeszcze druga.
Nikt do mnie nie chce dołączyć.
Jak to?
Zarąbiście.
Czwarty sezon.
Do mojego live'a. No ty!
Jeszcze jedna gra i ja już kończę.
A pewnie będzie tysiąc, bo Zuzia dołączyła.
No dawaj. A, ja edytuję. Dobry.
No.
Dobry, dobrze gram, czy nie? No czekaj.
No, ja myślę, że tak.
Ostatnia to gra i już kończę live. Idę na Jaśka live'a.
No dzięki. Jakby Zuzia, ty i Franek byli, to by mi już się cieszył.
A ja nie. No nie mam klapsów. No nie ma!
Ale ja się do ciebie wbijam.
Nie, bo ty mi sklapsowałeś.
Nie.
Tak.
Ja cię podjeżdżam. Nie ma.
To jest.
Dzień dobry.
Okej, ja kończę live. Pa.